Melon to zielony melon. Dostałem taki komentarz, widzicie go na ekranie. I właśnie fajny pomysł jest. Właśnie dzisiaj wam pokażę, jaki Minecraft jest nielogiczny. Możecie pisać pomysły na film w komentarzach, może jakiś wasz pomysł się pojawi, ale nie będę przedłużał, zaczynamy. Jeszcze wam coś chcę powiedzieć, ale co? Minecraft ma swój urok i jakby miał tą fizykę, Minecraft by nie był Minecraftem. Dlatego uwielbiam tą grę, bo nie ma tej fizyki, ale nieraz są przegięcia i jest bardzo potrzebna ta fizyka. Nie, w ogóle nie mają fizyki i nie mają w ogóle sensu. I właśnie wam dzisiaj przedstawię w tym filmie. Nie będę przedłużał, zapraszam. Pierwsza nielogiczna rzecz, łódka bambusowa. Uwaga, coś wam pokażę. Łódka, tak, ale nie, to nie jest zwykła łódka, to jest łódka z bambusa. Powiecie mi, czemu tak się... Popatrzcie, jak ona wygląda, czemu tą łódkę się nie kraftuje tak? Ona jest taka płaska. Popatrzcie, jak weźmiemy sobie normalną łódkę, na przykład jeszcze wezmę jeszcze te drewno, no to ona nie jest taka płaska, ona jest taka, no widać, że nie jest płaska, ale ją się kraftuje tak, zobaczcie sami, czekajcie, tak się kraftuje. A czemu to nie kraftuje się tak? Popatrzcie. No to jest płaskie, ja wiem, że mamy te slaby i dlatego tak zrobili, ale to jest przecież płaskie. Halo, tu jest jakaś logika? Mi dajemy dwa drewno tutaj, no to jest nielogiczne dla mnie. Druga nielogiczna rzecz, crafting łóżka. Dobra, numer 2, łóżko. Też w tym łóżku jest nielogika i wam dzisiaj przedstawię dwie rzeczy związane z łóżkiem, ale pierwsza rzecz to jest crafting. Tak, znowu crafting z łóżkiem. Jak coś w Minecrafcie jest dużo craftingów, które są w ogóle nielogiczne, na przykład łóżko, ale zaraz powiecie, czemu łóżko. Skraftujmy sobie łóżko, zaraz, zaraz wam pokażę. Popatrzcie sami, kraftuję sobie łóżko. Ale czemu ja dostaję poduszkę za darmo? Ja w ogóle nie daję tutaj białej wełny, co to jest? Tak się ma to kraftować, ale nie, bez tego, bez poduszki, tak. Dostaję poduszkę za darmo, no tak, tak to wygląda. Pamiętajcie, jak sobie kupujecie łóżko, nie polecam iść do Ikei, tylko do Minecrafta i dostaniecie poduszkę za darmo. Trzecia nielogiczna rzecz, spadanie z łóżka i z wełny. Numer 3. A o co chodzi? Chyba inni już będą wiedzieć, o co mi chodzi. Pójdziemy se na górę, skoczymy se. Jak widzieliście, łóżko nas odbiło, a zobaczymy na wełnie. Uwaga, skaczę. Ała, moja noga, skręciłem tą nogę, czemu to jest takie twarde? Właśnie to nie ma w ogóle logiki, zobaczcie sami, to jest Wełna, to też jest wełna, to jest z wełny zrobione. Jeszcze mamy darmową poduszkę. Numer 4. Błąd z płotkami i z kamiennymi. To jest trochę błąd, a nie logika. Numer 4. Was może to zaskoczyć, bo ja już o tym wiedziałem i to jest chyba od początku Minecrafta i to jest taki trochę żart. Kiedy to naprawią, to ja nie wiem. A o co mi chodzi? No popatrzcie. Ja sobie normalnie potem chodzę, normalnie, normalnie, tak sobie normalnie chodzę. Po płotku też, nic się nie dzieje. Ale jak sobie kliknę F5, to totalna magia się dzieje. Popatrzcie sami, jak se idę, to ja lewituję w powietrzu. No, to jest masakra. Na płotku też takie rzeczy się dzieją. No, jak to wygląda? To jest błąd w Minecrafcie, czy co to jest? To jest też brak logiki. No, to muszą naprawić, bo to jest jakiś dziwny błąd. Numer 5. Logika z jajkiem żółwiem. No masakra. Dobra, numer 5. Chyba każdy będzie wiedział, o co chodzi. Na przykład wezmę sobie tego gravel. O, niech se spadnie, wszystko jest dobrze. I se teraz piasek. No też wszystko dobrze. I nad kowadło też będzie Nieważne, że to jest żelazo.
dobrze.
Z tym jajkiem wszystko jest okej. Jak będzie nasza postać po tym skakała, Minecraft uzna, że jest, nie wiem, że waży milion kilogramów. No milion, to tak wygląda. No zobaczcie sami. Masakra! Ale chyba każdy wie, że Minecraft musi być nieraz nielogiczny, bo taka gra była albo trudna, albo inne rzeczy. I to było na tyle. Jak chcecie więcej części, to może być 5 łapek w górę, będzie następna część. I na pewno więcej tego będzie, na przykład 10 rzeczy, a nie 5. Dzisiaj taka trochę rozgrzewka, jak będzie 5 lajków, no to może więcej tego zrobię. Ale to było na tyle. Pa, pa!